Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli nie będziecie sprawiedliwsi niż nauczyciele Pisma i faryzeusze, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że kiedyś powiedziano: nie popełnisz morderstwa, a kto by dopuścił się morderstwa, stanie przed sądem. A ja wam mówię, że każdy, kto się gniewa na swego brata, będzie osądzony. A kto powie bratu głupcze, stanie przed wysoką radą. A jeśli mu powie durniu, skazany zostanie na ogień potępienia. Jeżeli więc przyniesiesz swoją ofiarę na ołtarz i przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciwko tobie, zostaw przed ołtarzem ofiarę i najpierw idź pojednać się z bratem. Potem wróć i złóż ofiarę. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jeszcze jesteś z nim w drodze, bo przeciwnik może cię wydać sędziemu, a sędzia strażnikowi i zostaniesz zamknięty w więzieniu. Zapewniam cię, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie oddasz ostatniego grosza. Myślę, że już do rangi anegdoty urosła taka opowieść o y, spowiedzi, która brzmi mniej więcej tak. Proszę księdza, nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, żony nie zdradzam, więcej grzechów nie pamiętam, za wszystkie serdecznie żałuję, proszę o pokutę i rozgrzeszenie. W dzisiejszej Ewangelii, która jest fragmentem kazania na górze, Pan Jezus przypomina nam, że y, zabicie człowieka to jest coś, co może dokonywać się również naszym językiem. Często się o tym mówi, że język może zabić. Ale czy bierzemy to na serio? Czy te słowa dzisiejszej Ewangelii, które pewnie nieraz słyszeliśmy, czy one faktycznie przemieniają nasze słowa? Czy one powodują, że to, co mówimy do drugiego człowieka, jest zawsze życiodajne?
Bo to ewidentnie właśnie o to Panu Jezus, Panu Jezusowi chodzi w tej dzisiejszej Ewangelii. Żebyśmy mówili do ludzi w sposób życiodajny. Żebyśmy używali takiego języka, który człowieka ożywia. To nie znaczy, że nigdy nie można zwrócić drugiemu człowiekowi uwagę na to, uwagi na to, że popełni jakiś błąd, grzech. To też będzie życiodajne. Ale na pewno nie będzie życiodajne, jeżeli przy okazji tego człowieka nazwiemy głupkiem, albo egoistą, albo leniem śmierdzącym. Takie określenia nie są potrzebne, aby powiedzieć drugiemu człowiekowi, że popełnia błąd. W takich sytuacjach jest lepiej powiedzieć, że kiedy to czy tamto robisz, to mnie albo komuś czegoś brakuje. To coś mi właśnie zabierasz. Ale ja nie chcę zabra- zabrać tobie nic. Ja chcę ci tylko powiedzieć, że byłoby lepiej, gdybyś zmienił swoje postępowanie. Ale niczego nie chcę ci zabrać, a już na pewno nie twojej godności. Nie chcę ci odmówić tego, kim jesteś, że jesteś dzieckiem Boga i dlatego nie nazwę cię nigdy durniem, nie nazwę cię leniem, egoistą. Nie będę cię nazywał żadnymi epitetami, bo, bo to nie daje życia. Wręcz przeciwnie, odbiera życie, przygnębia człowieka, zadaje mu ból. Nie sprawia takiej po prostu przykrości, jak zwykłe uświadomienie komuś, że popełnia błąd. To naprawdę zabija, morduje. Takie słowo. Jesteś durniem. Jesteś głupi. Jesteś leniem i egoistą. Ciągle to samo. Nie mogę na ciebie liczyć. Jesteś beznadziejny.
Czy nawet takie z pozoru niewinne słowo wypowiadane do dziecka: jesteś niegrzeczny. Moje doświadczenie jest takie, że dzieci długo nie rozumieją, o co chodzi. Kiedy, kiedy dorośli mówią do niego: jesteś niegrzeczny, po jakimś czasie zaczynają kojarzyć to z tym, że nie spełniają oczekiwań rodziców, kiedy rodzice tak mówią. Ale czy nie lepiej właśnie powiedzieć po prostu: popełniasz błąd, choć pokażę ci, jak można to zrobić inaczej, lepiej, lepiej dla ciebie, lepiej dla innych. Taki prosty komunikat wydaje się prosty, łatwy, może dlatego tak popularny. Jesteś głupi, jesteś leniem, jesteś egoistą, jesteś niegrzeczny. On tak naprawdę nie wnosi życia, nie umacnia życia, nie podnosi człowieka z upadku, jakim jest grzech. Wręcz przeciwnie, jeszcze bardziej go przygniata. I dlatego Pan Jezus mówi, że wtedy, kiedy wypowiadamy tego rodzaju słowa, to mordujemy człowieka, to łamiemy piąte przykazanie. Tak wiele dziś się mówi o ochronie życia. Jest tak wiele form, poprzez które możemy życie chronić albo je zabijać. Warto wszystkie je brać pod uwagę. Warto dbać o to, żeby wszystko, co mówię, chroniło życie. Uczmy się od Jezusa języka życia. On lubił mówić: ja ciebie nie potępiam. Właśnie, właśnie o tym też jest dzisiejsza Ewangelia. Nie potępiaj człowieka, bo kiedy go potępiasz, to właściwie go zabijasz, mordujesz. Tak może trochę na raty, delikatnie, ale mordujesz. Mocne słowa. I na pewno Panu Jezusowi nie chodzi o to, żebyśmy teraz popadli w jakieś poczucie winy z powodu wypowiedzianych przez siebie wiele razy słów, które nie pomnażają życia, ale je odbierają. Tu chodzi o to, żebyśmy docenili znaczenie słów, które wypowiadamy do drugiego człowieka.
Żebyśmy zwrócili uwagę na to, że takim prostym słowem, wydawałoby się niewinnym, ty głupcze, naprawdę można wyrządzić drugiemu człowiekowi ogromną krzywdę. A można to samo powiedzieć zupełnie inaczej. Właśnie bez tego potępiającego określenia. I też w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi o znaczeniu pojednania. Żeby żyć w niebie, musimy być ze wszystkimi pojednani. Nie można wejść do nieba, jeśli z kimś nie jest się pojednanym. To znaczy, jeżeli się nie wybaczyło komuś i jeżeli się nie uznało krzywdy, którą wyrządziliśmy drugiemu człowiekowi, postanawiając poprawę, żałując tego. Dlaczego Pan Jezus wiąże to z ofiarą? Nasze ofiary składane Bogu, obojętnie czy jest to jakaś codzienna ofiarność, czy jest to ofiara ta największa, najważniejsza ofiara Jezusa Chrystusa, którą nazywamy Eucharystią. Ta ofiara, każda ofiara ma służyć naszej jedności z innymi. Ma służyć naszej miłości. Ma służyć właśnie naszemu przygotowaniu do życia w niebie, które polega przede wszystkim na pojednaniu, na bliskości, na przebaczeniu, na uznaniu popełnionych grzechów, błędów, krzywd wyrządzonych drugiemu człowiekowi i postanowieniu poprawy, postanowieniu, że tego nie będę powtarzać. Każda ofiara, jaką składamy w życiu, obojętnie w jakiej formie, ma sens wtedy, kiedy służy relacji, kiedy służy bliskości, kiedy służy jedności. Dbajmy więc zarówno o język, który daje życie, jak i o jedność, dla której jesteśmy stworzeni, która jest nam potrzebna po prostu jak powietrze do wiecznego życia z Bogiem.